Czy wiesz, jak zaokrąglać wyniki końcowe w zadaniach obliczeniowych? Najnowsze zasady C K E są następujące. Jeżeli w zadaniu, w poleceniu masz powiedziane, żeby wynik końcowy zaokrąglić do konkretnego miejsca po przecinku, to tak masz zrobić, bo w przeciwnym razie nie dostaniesz punktu za wynik końcowy. Jeżeli natomiast nie będzie powiedziane, jak masz zaokrąglić wynik końcowy, to C K E wprowadziło zasadę uważaj, zaokrąglasz zawsze do trzech liczb znaczących. I uwaga, to nie są trzy miejsca po przecinku. Trzy liczby znaczące to jest zupełnie coś innego, czego szkoła mogła Ci nie pokazać, a C K E tylko za poprawne zaokrąglenie wyniku końcowego będzie w tym roku przyznawało punkty.